Cześć, chciałabym opowiedzieć Tobie moją historię. Już jako dziecko słyszałam od mamy o Bogu, ale wszystkie te informacje pozostawały w sferze rozumu, intelektu, a nie serca i doświadczenia. Wiek nastoletni był dla mnie bardzo trudny. Nie rozumiałam otaczającego mnie świata i sama czułam się nierozumiana. W wieku 17 lat w wypadku samochodowym zginął mój tata. Nie umiałam poradzić sobie z tą sytuacją i wkrótce zapadłam na depresję. Moje życie straciło dla mnie sens i nie widziałam żadnej nadziei dla siebie na przyszłość. Pamiętam któregoś wieczoru, kiedy wyłam po raz kolejny z rozpaczy i z bezsilności, postanowiłam się pomodlić. W krótkiej modlitwie poprosiłam Jezusa, że jeżeli jest i jest taki, jak czytam o Nim w Biblii, że jest pełen mocy, miłości, to niech przyjdzie do mojego życia i poskłada moje życie, bo ja nie mam siły i nie mam żadnej nadziei. I tak się stało. Jezus przyszedł do mojego życia i z dnia na dzień zaczęło się ono zmieniać. Nie stało się to w mgnieniu oka, ale każdy kolejny dzień prowadził mnie ku radości, w moim sercu zagościł pokój. I tak jest po dzień dzisiejszy. Jezus wyprostował moje życie, nadał mu sens, jest obecny od tego dnia przy mnie i jest dla mnie drogą, prawdą i życiem.